Wracamy do tematu wypadku na skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego z Dworcową w Olsztynie. Filmik z tego zdarzenia udostępniła właśnie policja. Przypomnijmy, pierwszego stycznia zatrzymano kierowcę, który autem uderzył w drzewo, próbował uciec z miejsca zdarzenia i w dodatku posiadał narkotyki. Ostatecznie sprawcę zatrzymał funkcjonariusz służby więziennej aresztu śledczego z Olsztyna, który był tego dnia po służbie.
Zauważył na jednym z parkingów, jak mężczyzna kradnie tablice rejestracyjne. Mężczyzna, kiedy został zauważony przez świadka, uciekł do osobowego Nissana, a następnie odjechał. Mężczyzna po kilkuset metrach stracił panowanie nad autem, zjechał z drogi i uderzył w drzewo. Mężczyzna próbował uciec z miejsca zdarzenia, oddalić się, co zostało mu uniemożliwione przez świadka zdarzenia, który podążał za nim, zatrzymał go i przekazał go policjantom.
Jak dodaje policjant, sprawcą okazał się mieszkaniec Działdowa.
Mężczyzna w trakcie zdarzenia był trzeźwy. Został on przetransportowany do szpitala, gdzie po udzielonej pomocy medycznej został przewieziony do policyjnego aresztu. Ze względu na podejrzenie, że mężczyzna mógł kierować pojazdem po użyciu środków odurzających, została od niego pobrana krew do badań. Ponadto sprawdzenie w policyjnych systemach wykazało, że mężczyzna ma cofnięte uprawnienia do kierowania pojazdami. Funkcjonariusze w trakcie sprawdzenia auta znaleźli woreczek strunowy z zawartością zielonego suszu roślinnego. Ze wstępnych ustaleń wynika, że jest to marihuana.
Mężczyzna usłyszał zarzut posiadania narkotyków, za co grozi mu kara do trzech lat pozbawienia wolności. Policjanci nałożyli na niego również mandaty karne za liczne wykroczenia w ruchu drogowym, których mężczyzna dokonał podczas ucieczki.